Tak! Izzy, przeszedłem! Mogę wygrać kolację z Iron Weasel u mnie w domu.
Coś ty! To najlepsza kapela wszechczasów. Proszę, jeśli wygrasz, mogę przyjść.
Jeśli nie zrobisz mi obciachu typu szalona fanka.
Zgoda.
O, łączy mnie!
Niesamowite! Kocham was! Jesteście najlepsi! Kocham was, Iron Weasel! Kocham was, Iron Weasel!
Jeszcze trwa przerwa. Sprawdzałem cię. Nie przyjdziesz na kolację. To obciach. Teraz cicho. Kończą się reklamy.
Słuchacie audycji muzycznej, mówi D J Gruby, a moi goście to Iron Weasel. <laughs> Gdy myślę o największych kapelach rockowych, mam w głowie Aerosmith, Guns N' Roses, Metallica i Iron Weasel. Wokalista Derek Jupiter.
Pewnie wywołuje dreszcze u słuchaczy.
Basista Burger Pete.
Dziękuję, gruby. Ta audycja jest jak... Ja! Da, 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 da! Zgodzisz się?
I perkusista Ash.
Witam Nowy Jork!
Jesteśmy w Los Angeles.
No wiem, przecież dlatego tak krzyczę!
Ej, mam plan. Iron Weasel szuka nowego gitarzysty. Jeśli wygram tę kolację, zagram z nimi i przekonam ich, żeby przyjęli mnie do kapeli. To moje marzenie.
A moje marzenie to wyśmiewanie szalonych marzeń.